Serdecznie witam. Zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka, w którym chciałbym powiedzieć, że pewne działania Boże w życiu ludzi dzieją się etapami. A chciałbym mówić na podstawie historii o Naamanie, myślę, że dość znanej, z drugiej Księgi Królewskiej, z 5 rozdziału. Zachęcam, żeby przeczytać cały rozdział. Ja tylko przeczytam kilka wybranych wersetów. Zaczniemy od pierwszego wersetu, w którym czytamy tak. A Naaman, dowódca wojsk króla Aramu, był mężem znamienitym u swojego pana i wielce poważanym, gdyż przez niego Pan dał zwycięstwo Aramowi. Lecz choć tak potężny rycerz, mąż ten nabawił się trądu. Krótka charakterystyka, kim był Naaman. Swoje miał wysokie miejsce przy królu, dowódca, człowiek odważny, który odnosił zwycięstwa. Jednak czytamy, że miał pewien problem. Zachorował na trąd. Nie czytamy, czy w jakiś sposób starał się wyjść z tej sytuacji, może szukał jakiegoś leczenia, jeżeli w ogóle takie w tamtym czasie było. Jednak dalszy rozwój sytuacji pokazuje nam, że do domu Naamana trafiła dziewczynka z narodu Bożego, z izraelskiego. I ona powiedziała żonie Naamana, że gdyby tak Naaman spotkał się z prorokiem, który żyje w Samarii, to by wnet doświadczył uzdrowienia. I te słowa wywarły tak ogromny wpływ na niego. Może gdzieś dostał taką iskierkę nadziei, że coś w tej sytuacji może się jeszcze zmienić. I zaczął pod wpływem tych słów pewne działanie. Widzimy, że dalszy opis pokazuje nam, że wyruszył do Izraela. Wyruszył do króla izraelskiego, jednak tam nie został tak zrozumiany właściwie i tak naprawdę jakby nie doznał tego uzdrowienia. I widzimy, że to też są takie pewne etapy, że pierw pod wpływem tego słowa, które ta dziewczynka przekazała dla niego, działa, a więc wybiera się w tą drogę, staje przed królem izraelskim, a później, kiedy Elizeusz dowiedział się o tej całej sytuacji, posyła wiadomość, aby Naaman przyszedł do niego. I czytamy w 10 wersecie tak. Wtedy Elizeusz wysłał do niego posłańca z takim poleceniem. Idź i obmyj się 7 razy w Jordanie, a twoje ciało wróci do zdrowia i będziesz czysty. A więc kolejny etap.
Naaman idzie do Elizeusza, jednak tam dalej nie ma tego uzdrowienia. Ale jest pewna myśl, poselstwo dla niego, aby pewną rzecz uczynił i wtedy będzie uzdrowiony. A więc widzimy, że kiedy te etapy przemijają, jest każdy następny i każdy ten następny etap zbliża go do tego uzdrowienia. Jednak widzimy, dalsze wersety pokazują nam, jaka była reakcja Naamana. Na to Naaman oburzył się i odchodząc powiedział: Oto myślałem sobie, że wyjdzie, stanie przede mną, potem wezwie imienia Pana Boga swojego, podniesie swoją rękę nad chorym miejscem i usunie trąd. Czy rzeki damasceńskie Abana i Parpar nie są lepsze od wszystkich wód izraelskich? Czy nie mogłem w nich się obmyć i oczyścić? Potem odwrócił się i odszedł, pałając gniewem. Jest już jakby na samym prawie końcu tego etapu, został mu tylko ten ostatni moment, gdzie miał zanurzyć się 7 razy, a tu widzimy, że jest gotowy odejść. I pokazuje nam to, że ta nasza często, ta nasza cielesność, te nasze zmysły, widzimy tu, oburzył się, gniew przyszedł do jego życia. No sprawiają to, że niestety oddalają nas od tego celu, do którego szliśmy, który przygotował nam Bóg. Jednak tak dobrze się złożyło, że miał takich przychylnych sług, którzy przemówili do jego rozsądku i zanurzył się 7 razy w tym Jordanie i doznał oczyszczenia. Drodzy, ale też podobnie może być i w naszym życiu. Możemy być na drodze, w którym przemierzamy każdy kolejny etap, aby dojść do tego celu, do tego miejsca, do tej może obietnicy, do spełnienia, wysłuchania się jakiejś modlitwy w naszym życiu. I ta właśnie historia pokazuje nam, że też na tej drodze mogą być w nas pewne przeszkody, pewne nasze wyobrażenia, jak to powinno być, jak to powinno wyglądać. Tak jak właśnie podobnie Naaman przeżywał, miał na tą całą sytuację swoje pewne wyobrażenie i kiedy tak się nie działo, to był gotowy zawrócić, był gotowy oddalić się od tego celu, którym już był prawie tak blisko. I drodzy, jest to też dzisiaj dla nas taką zachętą, abyśmy, będąc na tej drodze, jednak nie rezygnowali. Aby będąc na tej drodze, kiedy pewne etapy dzieją się może nie do końca zrozumiałe dla nas, jednak podążali wytrwale za tym Bożym wezwaniem, aby doświadczyć i osiągnąć, czy też odebrać od Boga to, co nam przygotował, co nam obiecał i co chce nam dać. I tego chciałbym dzisiaj nam wszystkim życzyć, abyśmy mogli dojść do tego miejsca i nie zawrócić na żadnym z tych etapów, i nie odejść, nie doświadczywszy tego, co Pan Bóg przygotował dla mnie i dla ciebie. Także zostańcie z Panem Bogiem. Życzę wam dzisiaj dobrego dnia.
Subskrybuj nasz kanał. Będziesz na bieżąco z nowymi odcinkami.